Masz na sobie skarpetki w tym momencie? Dostajesz trzysta punktów aury, jeśli odpowiedziałeś tak.
Sigiemki, co zdobędą ponad tysiąc aury, czeka Skibidi nagroda na końcu.
Dobra, a czy piłeś dzisiaj wodę? Jeśli tak, to dostajesz kolejne trzysta punktów aury, bo to zdrowo.
A wolisz Ronaldo czy Messi? Napisz w komentarzu odpowiedź, to zobaczymy, kogo jest więcej.
Ja osobiście wolę Ronaldo. Jeśli też tak napisałeś, dostajesz trzysta punktów aury.
Ale tracisz trzysta punktów aury, jeśli jeszcze nie polubiłeś tego filmu. Sorry, mordko, ale takie są zasady.
Ale jak masz kotka w domu, to dostajesz ode mnie bonusowe sto punktów aury.
A teraz przytrzymaj przycisk komentarza i wybierz swoją ulubioną emotkę. Jeśli wybrałeś którąś z tych, to sorry, ale tracisz trzysta aury, bo dosłownie każdy ich używa.
A jak chcesz aż sześćset punktów aury za darmo, to wystarczy, że klikniesz w plusika. Pamiętaj, że tylko osoby z ponad tysiącem aury otrzymają nagrodę.
A jaka jest najdziwniejsza aplikacja, jaka ci się pojawi po kliknięciu w udostępnij i trzy kropki? Oby to nie był kalkulator, bo chyba zwariuję.
Jeśli był to Bluetooth, to dostajesz trzysta punktów aury. A jak masz ponad tysiąc punktów aury, to napisz w komentarzu niespodzianka i odezwę się do ciebie.